Słuchajcie, leci filmik następny o tej <laughs> maszynce do golenia z AliExpressu za 8 zł. Nie uwierzycie, ale dzisiaj sobie ogoliłem tą maszynką cały łeb. Wyobraźcie sobie, całą głowę wygoliłem, a troszeczkę już miałem tych włosów. Najpierw 4 mm zakładałem, potem na 3 wykończyłem i powiem wam, że jak na swój pierwszy raz tą maszynką, to nawet całkiem spoko poszło. Najtrudniej jest się golić oczywiście z tyłu głowy. Wykorzystałem do tego celu jakieś tam lustro pomocnicze i jakoś to tam, gdzie widziałem, że jeszcze są gdzieś jakieś takie kurde pagórki tych włosów, <laughs> to sobie to wygoliłem. I powiem wam naprawdę, jak na pierwszy raz, to jakby ktoś tak mnie zobaczył, to on nie powiedziałby, że się sam goliłem, bo pomyślał, że po prostu byłem u fryca, nie? I dzisiaj, wiecie co, zrobimy sobie otwarcie tej maszynki. Zobaczymy, jaki tu siedzi akumulator. Jedynie co nie jestem zadowolony, to z tego akumulatora. On jest, już to czuję, że on jest po prostu zbyt słaby, także tutaj przydałoby się wrzucić mu jakiegoś takiego naprawdę markowego, porządnego lajonka. Podejrzewam, że będzie tu chińszczyzna. Także słuchajcie, rozbierzemy sobie dzisiaj go i zobaczymy, co siedzi w środku, a nawet byśmy mogli go zmierzyć tajną bronią Chińczyków, czyli tym testerem do lajonków 18650. Tak naprawdę jestem zadowolony z tej maszynki. Naprawdę robi kapitalną robotę. Jeżeli ktoś by chciał sobie ogolić, załóżmy takie włosy, jak są na ręce, to ona to bierze. Wciąga jedną dziurką. Dobra, żeby tutaj kurde zbytnio nie marudzić, spróbujemy sobie ją rozebrać. Będzie to polegało na wyciągnięciu tutaj pewnie na górze tej zawleczki takiej jakby. No i dalej zobaczymy, jak to będzie się wyciągało. Także słuchajcie, robimy małego eksperymenta. Raczej żadnych śrubek tutaj nie ma. To jest typowa zawleczka, jak to jest. Chyba. Mogę się mylić też. Mogę to spierdzielić, ale mówię, za 8 zł to można zamówić. 3 dni dostawa, także przyjdzie raz, dwa, trzy. No nie chce mi to za bardzo tutaj wyjść. Przydałoby się coś tutaj solidniejszego, żeby to otworzyć. Tylko pytanie co?
No nie wiem, postaram się to jakoś, kurde. No ten nożyk jest troszeczkę za delikatny do tej roboty. O jejku, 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 jejku. Mogą być delikatne problemy. Albo jakiś nożyk bym wziął większy. Słuchajcie, wezmę jakiś mocniejszy nożyk i tutaj postaram się jakoś to podważyć. Chwila, moment. Dobra, tym już powinno trochę lepiej pójść. Mówię, tutaj się go chyba prawdopodobnie podważa. Raczej nie widzę, żeby... Chyba że... Albo nie. On jest chyba składany. Ale tutaj się nie dostanę tak za bardzo. Śrubkami. Dobra, jak już tutaj zacząłem, to tutaj, no, wychodzi powolutku do góry. Gdzieś taką formę widziałem w chińskim urządzeniu, że najpierw trzeba tą zawleczkę w latarce, aha. No tak, w latarce to widziałem. Słuchajcie, dostaliśmy się do płyteczki. No, mówiłem, trzeba górę zdjąć. No i co? I mamy jakiś układzik prosty. No jak zwykle chinole. Układ bez żadnych danych. Oczywiście wiadomo, że to jest TP4056. Żeby wyciągnąć baterię, no niestety nie wyciągniemy jej. Tutaj się nie obędzie bez rozkręcenia, kurde, tej maszynki. Dobra, lecimy po całej bandzie. Nie będziemy się z tym pałować. Już tu nie ma nic skomplikowanego tak naprawdę w budowie tej maszynki. Jedynie odkręcamy te dwie śrubki. No i mamy dostęp do ostrzy, które są zgrzewane. Słuchajcie, widzicie? Coś takiego. Zgrzane jest, żeby nie wypadły. Teraz, żeby dostać się tutaj do śrubek, możemy je bez problemu wykręcić. No i otworzymy sobie środek, tak? Mówię, nic skomplikowanego tutaj nie ma. Także zaraz sobie to otworzymy. No i już popsułem, no widzicie? Dobra, otwieramy sobie to jakoś. Tu już się przyda ten nożyk, bo to ją na pół otworzymy. Tak mi się wydaje, że Chińczyki tak to wymyślili. Tu jak widać już lata cały ten mechanizm. Dobra, spróbuję ją jakoś. Chyba ona nie jest tak, jak mi się wydawało, łatwo na pół. Co tu ją trzyma? Śrubki ją jeszcze trzymają, słuchajcie. Jeszcze te śrubki trzymają.
Dwie, także wykręcimy je do końca. No i zobaczymy teraz. O, teraz ładnie idzie. Ło, tu mechanizm jest bardzo, bardzo, bardzo prosty. Silniczek po prostu. Z mimośrodem, tak zwanym. Gąbka, która, nie wiem, ma na celu chyba zabezpieczenie przed tym. Oj kurde, tutaj ten lajonek. Co to jest w ogóle? Porównać, żeby to porównać do 18650, no to zobaczcie, jaka tu jest kobyła. Także tutaj sobie nie wmontujemy takiego lajonka 18650, chociaż pasowałby? Słuchajcie, pasowałby. I to idealnie. Zobaczmy, czy jakbym zrobił coś takiego. Nie chcę tu zwary zrobić, także włożę jeszcze to. Wejdzie. Słuchajcie, jak się postara, to wejdzie. Jedyna modyfikacja polegałaby na tym, że zobaczcie, tutaj jest jaki dystans. Czyli tą gąbkę, jeżeli byśmy sobie przecięli na taki malutki kawałek tutaj, zabezpieczając tego lajonka, żeby nie dotykał silniczka, mamy 18650. Czy to nie jest piękne? Taka prosta modyfikacja, dwa kabelki, wystarczy tylko przylutować, żółty i czerwony, i mamy już, kurde, pełnoprawny lajonek. Słuchajcie, robimy taką modyfikację. Nie ma co. Prawdopodobnie tutaj siedzi ten układ TP4056, także tego wywalimy. Czerwony plus, żółty minus, ok. Dobra, nie ma co tutaj gdybać. Lecimy z modyfikacją. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Włączam lutownicę. Grzeję grota. Jakąś cynę sobie tutaj weźmiemy. 300, ile? 370 niech będzie. Właśnie, jaką cynę tutaj wezmę? Jaką cynę? Dobrze, to. Ok. 370 stopni. Czcimy. Najpierw sobie odlutuję plusa. Trochę cyny na grota, żeby było łatwiej. No come on, baby. Ile ja dałem? 370? 370. Coś tutaj, kurde, nie chce się tak odlutować łatwo, jak mi się zdawało.
Co oni to zgrzali? Cholera. Dobra, poszło. To teraz minus sobie odlutujemy. No powiem wam, że jakaś dziwna ta cyna chińczykowa. Dobra, mamy odlutowane. Zrobimy sobie testa. Potem ile ten akumulatorek tak naprawdę miał tej pojemności. Zrobię go na chińskim testerze. Natomiast dzisiaj, może nie wezmę tego, ile on w ogóle ma ten? Tutaj to jest jakiś taki, no powiedzmy chyba ten był na pewno lepszy niż co tutaj mamy. 3,97. Słuchajcie, on jest naładowany na maksa. Dobra, nie będę... Ten jest chyba z Dysona, z zamiennika. Zrobimy coś takiego. Wlutujemy sobie kabelki do tego i powiem wam, że dobra, tu minus. Damy tu minusika do tego lajonka. Oj, przydałaby się jakaś trzymaczka. Ok. Plusika sobie damy z drugiej strony. Zaraz spróbujemy w ogóle go włączyć. Czy on się załączy. Dobra, tu mamy plusika. No gdzie mi tu lecisz, łajzo jedna? Mówię, to jest na wariackich papierach robione. Ok, przylutowane. I teraz sprawdźmy sobie, czy on działa. Spróbuję go łączyć przyciskiem. Działa! Słuchajcie, zapierdziela jak ta lala. To teraz on będzie na takim lajonku działał <laughs> z 15 razy dłużej, podejrzewam. Dobra, utnę sobie kawałek tej gąbki. Zrobię coś takiego, że dam tutaj jakby zabezpieczenie takie. A najlepiej jakbyśmy sobie troszeczkę te piny wgięli.
Ok, jest. Wsadzamy do obudowy chińczykowej. Albo tu można by jeszcze nalepić, coś takiego zrobić. Słuchajcie, tu można jeszcze zrobić coś takiego, zabezpieczenie takie na górze. Kawałek kleju jakiegoś. Jakiegoś kawałek kleju. Czym tutaj to, kurde, szybko przykleić? Dobra, lutownica już niepotrzebna. Zobaczymy zaraz, czy to uda mi się skręcić. Słuchajcie, idę szukać jakiegoś kawałek kleju, żeby tylko maznąć tak, żeby to się trzymało. No powiedzcie, co jak nie co, ale kurde, B7000. Czy on jeszcze w ogóle działa? Działa, jest, okej. Dobra, B7000. Zamykamy go, żeby nie wyekspirował. Słuchajcie, nawet tak zrobię. O, w ten sposób. Jest zabezpieczenie, jest! Wkładamy go. Chwila, moment, muszę tylko... Ja pierdzielę, idealnie. Słuchajcie, oni to chyba przewidzieli taki motyw na modyfikację i może w tych lepszych wersjach jest sprzedawane to, co teraz tutaj widzicie. Ja teraz sobie tą płyteczkę włożę jakoś. Ją się wkłada? Czy ona po prostu jest tylko tak na docisk? Nie mogę w to uwierzyć. Fabryka. Fabryka. Działa? Działa. To jest po prostu fabryka. Nawet cięższy jest. <laughs> Kuźwa. Ale jaja. Dobra, teraz przykręcam silniczek na te dwie śrubki. Prosta, szybka modyfikacja na wersję Pro. Jeszcze tylko zrobić, kurde, mosiężną taką obudowę. To już by było naprawdę fajne. <laughs> Ale coś takiego zrobić to jest po prostu... Nawet takie coś można by wydrukować na drukarce 3D. Jeżeli ktoś by umiał tak zaprojekt... Nie no, może na filamentowej tej, co jest ekstruder, to może takiego czegoś nie dałaby rady. Ale jeżeli chodzi o żywiczną, to myślę, że taką obudowę spokojnie by ogarnęła żywiczna drukarka. Ale to jest mega patent. Dobra, teraz najtrudniejsza część. Składanie całego podwozia. Całego podwozia tego mechanizmu. Czy ja podołam? Czy ja podołam? Czy to jest tak, czy tak? Chwila, niech się zastanowię. To na pewno tutaj wchodzi.
Tu są dwie śrubki jeszcze te. Muszę się zastanowić na spokojnie. Nie przegiąć pały. Ok, rozumiem. Nie przegniemy pały. Po prostu to wchodzi w te dziurki tutaj. No muszę tylko teraz to ogarnąć. Dobra. Jeszcze nie. Jeszcze nie. Chwila, niech się zastanowię. To było na pewno tu. To było tak. W ten sposób. Nie, czy na odwrót. <laughs> Teraz po prostu jest najpiękniejsze to składanie. Dobra, nie, to na pewno było tu, bo jest ten mimośród. Sobie go obrócę może. Tak, żeby on mi wszedł. To chyba ma jakoś ten... To ma chyba tylko tutaj za zadanie, żeby... O, jest, jest, jest. Coś takiego. I teraz nakładamy tą część w ten sposób. Dokładnie. Tylko teraz... Ok, to jest na pewno jakoś tak. Chwilę jeszcze niech ogarnę tą część. Tak próbuję to, wiecie, zrobić jakoś, żeby to działało. Z powrotem. Na pewno zęby na zęby muszą się nasuwać, także ja tutaj muszę to poprawnie zmontować. Coś takiego. O, coś takiego. Dobra, spróbujemy to jakoś skręcić może najpierw tak o, żeby te śrubki weszły. Tutaj troszeczkę. A potem sobie to doregulujemy. Dobra, jest jedna. Teraz druga. Ok. Nie wkręcam ich jeszcze do końca, bo tutaj sobie będę to regulował, nie? I tak to ma siedzieć.
No, powiem wam, że ustawienie teraz tego to nie jest takie hop siup. O, coś takiego ma być przykręcone. Dobra, jest. Ogarnąłem temat. Kurde. Ogarnąłem temat. Myślałem, że będzie trudniej. Słuchajcie. Włączamy ją. Wow, ale zapierdziela. No teraz to naprawdę nie wiem, ile będzie chodziła na takim. Dobra, test. Słuchajcie, tutaj przejadę po... Idzie jak żyleta. Kurwa, ta maszynka jest naprawdę dobra. A teraz po tej modyfikacji <laughs> to ona będzie jeszcze lepsza. Ale jaja. Warto sobie tą maszynkę czyścić. Chociaż troszeczkę krzywo jest. Zobaczcie. Jednak troszeczkę krzywo. Trzeba wyregulować. Delikatnie poluzuję. I po prostu, o, teraz naprostowałem. Teraz jest prosto. No powiedzmy, że ten. Nie no, powiem wam, że ja pierdzielę, jestem w ciężkim szoku. Nie sądziłem, że zrobię taką modyfikację. Jeszcze idę po kabel do ładowania, sprawdzimy, czy ona będzie tutaj ładowała. I przy okazji zobaczymy na tym urządzonku. No na tym. Ile pokażę na ładowaniu. Chwila, moment. Dobra, słuchajcie, lecimy z tym koksem. Na końcu sobie zobaczymy jeszcze na tym testerze to. Kuźwa, to w ogóle to jest jak piórko. To prawie nic nie waży. Także, o kurna, teraz to zyskało na wartości. Słuchajcie, podpinam takiego testerka tutaj do huba, żeby tylko miał zasilanie, nie? Zobaczmy sobie. Ok, na tym będzie chyba najlepiej widać. Słuchajcie, podpinam pod to. Zobaczymy, czy będzie ładować. Powinno się na czerwono świecić. Jak naładuję, wtedy na zielono świeci dioda. That's right. Ładuję. Ile pobiera? Coś tutaj, kurde, 0,01 ampera?
Coś tutaj, kurde, ten tester świruje. Dobra, zrobię inaczej, bo to widzę, że to gówno coś mnie ten nie działa dobrze. Podłączę się pod, słuchajcie, tego tutaj zasilacza serwisowego. Ustawimy mu, słuchajcie, 5 V. Ustawimy mu 5 V. 5 V, 1 amper jest ustawiony. Także zobaczmy sobie, jak się teraz zachowa. Podpinam wtyczkę, włączam zasilanie. Uwaga, 3, 2, 1, go. No i leci 50 mA. Malutkim prądem ładuje. Podejrzewam, że wiem chyba, o co chodzi. 23, 19. Ale malutki prądzik leci. Czuję, że teraz to się będzie dłużej ładowało. Tam pisali, że to się ładuje 2 godziny na tym. Na tym czymś. Teraz jak wrzuciłem, słuchajcie, takiego pełnoprawnego lajonka, podejrzewam, że ten rezystor spadło. 0,00. Wiecie co? Naszła mnie tylko jedna myśl. Ale nie, tego tak nie zrobię. Dobra, na razie pokombinuję z tym. Nie wiem, coś dziwnie pokazuje. 0,03 ampera? Przecież to będzie ładowało milion lat tego lajonka. No mówię, na tym 2 godziny piszą. 2 godziny. Teraz po włożeniu tego, jak z takim prądem mi to będzie ładowało. Dobra, potestuję, zobaczę, czy to coś jest warte, czy nie. No na pewno z takim ogniwem lepiej niż z takim czymś, nie? Sami widzicie. Można ewentualnie by się pokusić o jakiś taki moduł. Kurczę, żeby leciało przynajmniej z pół ampera, żeby to szybko ładowało.
Bo teraz na przykład tutaj kombinować z jakimś wyjściem, żeby podpinać się pod tą płytkę normalną do ładowania. No, można by też to rozkminić. Ale ładnie teraz wygląda to wszystko, jak fabrycznie, nie? Dobra, ja sobie to jeszcze potestuję. Jak coś, to dam wam znać w jakimś takim, kurde, komentarzu na temat tego, co tutaj się wydarzyło po zmianie tego lajonka. No i zobaczmy sobie jeszcze tego delikwenta. Idę po ten tester 18650. Zobaczymy, co mniej więcej tutaj pokażę. Ok, słuchajcie, mamy podłączone. Na szczęście mam coś takiego jak to, więc mogę sobie tutaj przyłożyć. No i popatrzmy się, co się będzie działo na tym testerze. 3,92, 4 V, 91 mR. Słuchajcie, 91 mR wykazuje. Także rezystancja jest <laughs> bardzo duża. Myślę, że to jest jedno wielkie G. Ja już czułem, bo ona tak naprawdę długo nie chodziła na tym akumulatorku, jak ją przycisłem. Słuchajcie, no teraz pokazało 21 mR. 4 V. Już nie wiem, co mam myśleć. Czy ja gadam jakieś głupoty, czy to kurde tutaj jakieś dziwne rzeczy się dzieją. Być może, no zobaczmy jeszcze raz. Teraz 88 mR. Ale to jest porąbane. 86 mR. Dobra, nieważne. Jedno jest pewne. To jest... Jezu, to mówię wam, piórko. To jest jak te kondensatory w tego wypłukane z elektrolitu. Nic już praktycznie nie ważą. Podsumowując, maszynka zyskała na wadze. Level up przynajmniej z takim akumulatorkiem. No i pytanie tylko, jak go będzie ładowało, tak? Bo tutaj co widzieliście, jakieś dziwne w ogóle sytuacje 0,001 miliampera. Także nie wiem, co o tym mam sądzić. Czy ten układ jest przystosowany w ogóle do 18650, też jest takie pytanie dobrze zadać. W każdym bądź razie to No to na pewno jest różnica kolosalna. Nie wiem, ile to może mieć. 800 mAh. Gdzie tam chińskie to będzie miało 500? Tak jak kurde te. To już chyba lepszym rozwiązaniem było wrzucić coś takiego z e-papierosa, gdzie mam pewność, że to jest wysokoprądowe i to ma tutaj ile? 550 mAh. Słuchajcie, taki ma 550, to ten może mieć chiński. Jak będzie lepszy od tego, to będzie cud. Także podejrzewam, że tutaj naprawdę jest straszna lipa. Dobra, wymieniona, działa. Będę testował i okaże się, na ile starcza taki jeden lajonek z tą maszynką teraz. Także pozdro, trzymajcie się, napiszcie w komentarzu, co sądzicie o tej modyfikacji, bo naprawdę z takiego urządzonka za 8 zł można wyrzeźbić całkiem fajny sprzęcik. Pozdro, trzymajcie się.